Pozdrawiam. Bóg Mirek. Chciałbym trochę porozmawiać dzisiaj o raju. Raj to planeta Ziemia. W kosmosie są tylko planety i gwiazdy. Nasze Słońce ogrzewa właśnie planetę Ziemia. Tutaj są wszystkie zgromadzone potrzebne do życia komponenty, znaczy dusze, jest i wszystkie minerały. Stąd powstało życie. Każdy organizm może narodzić się na nowo, oblec się w to, jak to mówią, proch tej planety. Małe dziecko dlatego się musi wszystkiego uczyć, dusza ma trudności, bo wszystkiego trzeba się nauczyć. Dusza nie porozumiewa się. Jak umrze organizm, dusza przestaje umieć się komunikować. Ma pamięć tylko, ale komunikacji nie potrafi się komunikować. Dopiero musi się tego nauczyć wraz znów z organizmem. Jest planeta, na której powstało dobre warunki do życia. Myślę tam przenieść część dusz i żeby się oblekły w proch tej planety. Tutaj na tej planecie już nie ma się w co oblekać, bo jest zniszczona, jest zubożona w minerały i nowego życia tutaj, coraz mniej tego życia jest z racji tego, że jest planeta zniszczona. Tak myślę, czy by w przyszłości nie wyremontować tego zakątka kosmosu. No troszeczkę mi się też obiło o uszy, że muzułmanie źle postępują. Każdy z bojowników nie ma szans do powrotu do życia, ani na inną planetę. Będzie się walać dusza po kamieniach, nie wróci do życia. A jak znajdę kogoś i świadomość znajdzie, świadomość kosmosu, to złu każe zniszczyć tę duszę i żeby ta pamięć nie została. Tak myślę, dzisiaj pogoda ładna, to jest przyjemnie na spacer. Ja jestem w pracy, spacerować nie mogę, może w tygodniu. Pozdrawiam.